Nowy rok to Światowy Dzień Pokoju. W tym roku przeżywany po raz pięćdziesiąty czwarty. Może zatem warto zacząć go z papieskim orędziem na ten dzień. W tym roku nosi tytuł Kultura troskliwości jako droga do pokoju. Oto jego treść, posłuchajmy. Na początku nowego roku pragnę przekazać moje pełne szacunku pozdrowienia szefom państw i rządów, zwierzchnikom organizacji międzynarodowych, przywódcom duchowym i wiernym różnych religii oraz mężczyznom i kobietom dobrej woli. Wszystkim składam najlepsze życzenia, aby w tym roku postępowała na drodze braterstwa, sprawiedliwości i pokoju między osobami, wspólnotami, narodami i państwami. Rok dwa tysiące dwudziesty upłynął pod znakiem wielkiego kryzysu sanitarnego COVID dziewiętnaście, który stał się zjawiskiem wielopłaszczyznowym i globalnym, pogłębiając silne ze sobą powiązane kryzysy, takie jak kryzys klimatyczny, żywnościowy, gospodarczy i migracyjny oraz sprawiając ogromne cierpienia i trudności. Myślę przede wszystkim o tych, którzy stracili członka rodziny lub bliską osobę, ale także o tych, którzy znaleźli się bez pracy. Szczególnie należy wspomnieć lekarzy, pielęgniarzy, farmaceutów, naukowców, wolontariuszy, kapelanów oraz pracowników szpitali i ośrodków zdrowia, którzy robili co ich mocy i nadal to czynią z wielkim wysiłkiem i poświęceniem do tego stopnia, że niektórzy z nich zmarli, stając, starając się być u boku chorych, ulżyć ich cierpieniom lub uratować ich życie. Oddając cześć tym osobom, ponawiam apel do decydentów politycznych i sektora prywatnego o podjęcie odpowiednich środków w celu zabezpieczenia dostępu do bezpiecznych szczepionek i podstawowych technologii potrzebnych do pomocy chorym i tym wszystkim, którzy są najubożsi i najbardziej wrażliwi. Z przykrością należy zauważyć, że obok licznych świadectw miłości i solidarności nabierają niestety nowego rozmachu nowe formy nacjonalizmu, rasizmu, ksenofobii, a nawet wojny i konflikty siejące śmierć i zniszczenie. Te i inne wydarzenia, które w minionym roku naznaczyły drogę ludzkości, uczą nas, jak ważna jest troska o siebie nawzajem, jak ważna jest troska o całe stworzenie, aby budować społeczeństwo oparte na relacjach braterstwa. Dlatego właśnie wybrałem jako temat tego orędzia kultura troskliwości jako droga do pokoju. Kultura troski o przezwyciężenie często dziś dominującej kultury obojętności, odrzucenia i konfrontacji.
Po drugie, Bóg Stwórca, źródło ludzkiego powołania do troskliwości.
W wielu tradycjach religijnych istnieją opowiadania, które odnoszą się do pochodzenia człowieka, do jego relacji ze Stwórcą, z naturą i z innymi ludźmi. W Biblii Księga Rodzaju od samego początku ukazuje znaczenie troskliwości lub ochrony w Bożym planie dla rodzaju ludzkiego, podkreślając związek między człowiekiem, Adam, a ziemią, Adamach, oraz między braćmi i siostrami. W biblijnej relacji o stworzeniu Bóg powierza Adamowi ogród zasadzony w raju, w cudzysłowie, z zadaniem uprawiania i strzeżenia go. Oznacza to z jednej strony uczynienie ziemi urodzajną, a z drugiej strony ochronę i utrzymanie jej zdolności do podtrzymywania życia. Czasowniki uprawiać, strzec opisują relację Adama z jego domem, ogrodem, a także wskazują na zaufanie, jakie pokłada w nim Bóg, czyniąc go panem i opiekunem całego stworzenia. Narodziny Kaina i Abla dają początek historii braci i sióstr, których relacje będą interpretowane w negatywny sposób przez Kaina w kategoriach opieki lub ochrony. Po zabiciu swojego brata Abla Kain odpowiada w następujący sposób na Boże pytanie: czyż jestem stróżem brata mego? Tak, oczywiście. Kain jest stróżem swojego brata. W tych starożytnych opowiadaniach, pełnych głębokiej symboliki, zawarte już było przekonanie, odczuwane i dziś, że wszystko jest ze sobą powiązane i że autentyczna troskliwość o nasze życie i relacje z naturą jest nierozerwalnie związana z wymiarem sprawiedliwości i braterstwa oraz wierności wobec innych.
Bóg Stwórca, wzór troskliwości. Pismo Święte przedstawia Boga nie tylko jako Stwórcę, ale także jako tego, który troszczy się o swoje stworzenia, szczególnie o Adama, Ewę i ich dzieci. Sam Kain, chociaż jest przeklęty z powodu popełnionego przestępstwa, otrzymuje zmianę ochronną od Stwórcy, aby jego życie było strzeżone. Fakt ten, choć potwierdza nienaruszalną godność osoby stworzonej na obraz i posłuszeństwo Boga, objawia także boski plan zachowania hierarchii stworzenia, ponieważ pokój i przemoc nie mogą mieszkać w tym samym domu.
Właśnie troska o stworzenie jest podstawą ustanowienia szabatu, który oprócz regulowania kultu Bożego miał na celu przywrócenie porządku społecznego i troskliwości względem ubogich.
Obchody jubileuszu z okazji siódmego roku szabatowego dawały wytchnienie ziemi, niewolnikom i dłużnikom. W tym roku łaski troszczono się o najsłabszych, dając im nowe perspektywy życia, aby wśród ludu nie było żadnego potrzebującego. Na uwagę zasługuje również tradycja prorocka, w której szczyt biblijnego rozumienia sprawiedliwości przejawia się w sposobie, w jaki wspólnota traktuje najsłabszych w swoim gronie. Z tego właśnie powodu, zwłaszcza Amos i Izajasz nieustannie podnoszą głos na rzecz sprawiedliwości względem ubogich, którzy z powodu swojej bezbronności i bezsilności są wysłuchiwani jedynie przez Boga, który się o nich troszczy.
Laudato Si. Troskliwość w misji Jezusa. Życie i misja Jezusa są szczytem objawienia miłości Ojca do ludzkości. W synagodze w Nazarecie Jezus ukazał się jako ten, którego Pan namaścił i posłał, aby ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, aby uciśnionych odsyłał wolnymi. Takie mesjańskie działania charakterystyczne dla jubileuszy stanowią najbardziej wymowne świadectwo misji powierzonej mu przez Ojca. W swoim współczuciu Chrystus zbliża się do chorych na ciele i na duchu, uzdrawiając ich, przebacza grzesznikom i obdarza ich nowym życiem. Jezus jest dobrym pasterzem, który troszczy się o owce. Jest dobrym Samarytaninem, który pochyla się nad człowiekiem poranionym, leczy jego rany i pielęgnuje go. U szczytu swej misji Jezus pieczętuje swą troskliwość względem nas, ofiarowując siebie na krzyżu i uwalniając nas w ten sposób z niewoli grzechu i śmierci. Tak, darem swojego życia i swojej ofiary otworzył dla nas drogę miłości i mówi do każdego: pójdź za mną i ty, i czyń podobnie.
Uczynki miłosierdzia względem duszy i względem ciała stanowią rdzeń działalności charytatywnej Kościoła pierwszych wieków. Chrześcijanie pierwszego pokolenia dzielili się, aby nikt z nich nie był w potrzebie i starali się, aby wspólnota była domem gościnnym, otwartym na każdą ludzką sytuację, gotowym do zatroszczenia się o najsłabszych. W ten sposób przyjął się zwyczaj składania dobrowolnych ofiar, aby nakarmić ubogich, pochować zmarłych i nakarmić sieroty, osoby starsze i ofiary katastrof, na przykład rozbitków na morzu.
A kiedy w późniejszych czasach hojność chrześcijan straciła nieco rozmach, niektórzy ojcowie Kościoła nalegali na fakt, że w zamyśle Boga własność jest dla dobra wspólnego. Święty Ambroży utrzymywał, że natura wszystkie płody wydaje dla wszystkich do wspólnego dobra. Z natury więc wywodzi się prawo wspólnej dla wszystkich własności. Prawo własności prywatnej jest wynikiem ludzkich uproszczeń. Po przezwyciężeniu prześladowań pierwszych wieków Kościół wykorzystał wolność, aby inspirować społeczeństwo i jego kulturę. Potrzeby czasów budziły często nowe siły w służbie chrześcijańskiej Caritas. Historia opowiada o wielu aktach dobroczynności. Powstało wiele zakładów dla cierpiącej ludności, szpitali, domów ubogich, sierot i podrzutków gospód dla podróżnych i tak dalej.
Zasady nauki społecznej Kościoła jako podstawa kultury troskliwości. Diakonia początków Kościoła, ubogacona refleksją ojców i ożywiona na przestrzeni wieków czynnym miłosierdziem wielu jaśniejących świadków wiary, stała się siłą napędową nauki społecznej Kościoła, dając siebie wszystkim ludziom dobrej woli jako cenne dziedzictwo zasad, kryteriów i wskazań, z których można czerpać język troskliwości. Promowanie godności każdej osoby ludzkiej, solidarność z ubogimi i bezbronnymi, troskliwość o dobro wspólne, ochronę świata stworzonego. Troskliwość jako promowanie godności i praw osoby. Pojęcie osoby, które zrodziło się i rozwinęło w chrześcijaństwie, pomaga w realizowaniu rozwoju w pełni ludzkiego. Albowiem osoba znaczy zawsze relacja, nie indywidualizm, wskazuje na włączanie, a nie wykluczanie, wyjątkową i nienaruszalną godność, a nie wykorzystywanie. Każda osoba ludzka jest celem sama w sobie. Nigdy nie jest jedynie narzędziem, które należy doceniać tylko ze względu na jego użyteczność, ale jest stworzona, aby wspólnie żyć w rodzinie, we wspólnocie, w społeczeństwie, gdzie wszyscy członkowie są równi pod względem godności. To z tej godności wywodzą się prawa człowieka, a także obowiązki, które przypominają na przykład o odpowiedzialności za przyjmowanie ubogich, chorych, zepchniętych na margines, wszystkich naszych bliźnich, blisko lub daleko w czasie i przestrzeni oraz za udzielenie im pomocy.
Troskliwość o dobro wspólne. Każdy aspekt życia społecznego, politycznego i gospodarczego znajduje swoje wypełnienie, gdy służy dobru wspólnemu, to znaczy, gdy suma warunków życia społeczeństwa pozwala bądź to grupom, bądź poszczególnym jego członkom pełniej i szybciej osiągnąć ich własną doskonałość.
Dlatego nasze plany i wysiłki muszą zawsze uwzględniać skutki dla całej rodziny ludzkiej, rozważając możliwie konsekwencje w chwili obecnej i dla przyszłych pokoleń. Pandemia COVID dziewiętnaście pokazuje nam, jak bardzo jest prawdziwe i aktualne. W jej obliczu zdaliśmy sobie sprawę, że wszyscy jesteśmy w jednej łodzi, wszyscy słabi i zdezorientowani, ale jednocześnie ważni i niezbędni. Wszyscy wezwani, by wiosłować razem, bo nikt nie ratuje się sam i żadne odizolowane państwo narodowe nie może zapewnić swoim mieszkańcom dobra wspólnego.
Troskliwość poprzez solidarność. Solidarność wyraża w konkretny sposób miłość drugiego człowieka, nie jako mgliste uczucie, ale jako mocną i trwałą wolę angażowania się na rzecz dobra wspólnego, czyli dobra wszystkich i każdego. Wszyscy bowiem jesteśmy naprawdę odpowiedzialni za wszystkich. Solidarność pomaga nam widzieć drugiego, zarówno jako osobę, jak i w najszerszym tego słowa znaczeniu, jako lud czy naród. Nie jako dane statystyczne czy środek, który można wykorzystać, a następnie wyrzucić, gdy nie jest już użyteczny, ale jako naszego bliźniego, towarzysza w drodze, powołanego do udziału na równi z nami i w uczcie życia, na którą wszyscy są jednakowo zaproszeni przez Boga. Troskliwość i ochrona stworzenia. Encyklika Laudato Si w pełni ukazuje wzajemne powiązania całej rzeczywistości stworzonej i podkreśla potrzebę słuchania zarówno wołania potrzebujących, jak i wołania stworzenia. Z tego uważnego i ciągłego słuchania może zrodzić się skuteczna troska o ziemię, będącą naszym wspólnym domem i o ubogich. W tej kwestii pragnę potwierdzić, że warunkiem autentyczności poczucia wewnętrznego zjednoczenia z innymi bytami natury jest równoczesna czułość, współczucie i troska o człowieka. Pokój, sprawiedliwość i ochrona stworzenia to trzy kwestie ściśle ze sobą związane, których nie można od siebie oddzielać w taki sposób, by były traktowane indywidualnie, gdyż mogłoby to grozić ponownym popadaniem w redukcjonizm.
Kompas służący wspólnemu kursowi. W czasach zdominowanych przez kulturę odrzucenia, w obliczu pogłębiających się nierówności wewnątrz państw oraz pomiędzy nimi, pragnę zaprosić osoby kierujące organizacjami międzynarodowymi i rządami, światem gospodarczym i naukowym, komunikacją społeczną i instytucjami edukacyjnymi do wzięcia w swoje ręce tego kompasu wyżej wymienionych zasad, aby nadać wspólny kurs procesowi globalizacji. Kurs prawdziwie ludzki.
Pozwoliłoby to bowiem docenić wartość i godność każdej osoby, działać wspólnie i solidarnie na rzecz dobra wspólnego, przynosząc ulgę tym, którzy cierpią z powodu ubóstwa, choroby, niewolnictwa, dyskryminacji i konfliktów. Poprzez ten kompas zachęcam wszystkich, aby stali się prorokami i świadkami kultury troskliwości, aby wyeliminować wiele nierówności społecznych. A będzie to możliwe jedynie przy znaczącym i powszechnym protagonizmie kobiet w rodzinie i we wszystkich dziedzinach życia społecznego, politycznego i instytucjonalnego. Kompas zasad społecznych, niezbędny do promowania kultury troskliwości, jest również wskaźnikiem dla stosunków między państwami, które powinny być inspirowane braterstwem, wzajemnym szacunkiem, solidarnością i przestrzeganiem prawa międzynarodowego. W związku z tym należy podkreślić znaczenie ochrony i propagowania podstawowych praw człowieka, które są niezbywalne, powszechne, wzajemnie zależne i powiązane ze sobą.
Należy jeszcze wspomnieć o poszanowaniu prawa humanitarnego, zwłaszcza w tym czasie, gdy konflikty i wojny następują po sobie bez przerwy. Niestety, wiele regionów i wspólnot nie pamięta już czasów, kiedy żyły w pokoju i bezpieczeństwie. Wiele miast stało się jakby epicentrami niepewności. Ich mieszkańcy walczą o utrzymanie normalnego rytmu życia, ponieważ są atakowani i bombardowani na oślep materiałami wybuchowymi, artylerią i bronią lekką. Dzieci nie mogą się uczyć. Mężczyźni i kobiety nie mogą pracować, aby utrzymać swoje rodziny. Głód zakorzenia się tam, gdzie kiedyś był nieznany. Ludzie są zmuszani do ucieczki, zostawiając nie tylko swoje domy, ale także historię rodziny i korzenie kulturowe. Jest wiele przyczyn konfliktów, ale rezultat jest zawsze ten sam: zniszczenie i kryzys humanitarny.
Musimy zatrzymać się i zadać sobie pytanie, co doprowadziło do tego, że konflikt na świecie stał się czymś normalnym? A przede wszystkim, jak możemy nawrócić nasze serca i zmienić naszą mentalność, aby naprawdę szukać pokoju w solidarności i braterstwie. Jakże wiele środków trwonionych jest na broń, zwłaszcza jądrową. Środków, które można by wykorzystać do realizacji ważniejszych priorytetów. Dla zapewnienia bezpieczeństwa ludzi, takich jak wspieranie pokoju i integralnego rozwoju ludzkości, walka z ubóstwem, zabezpieczenie potrzeb zdrowotnych. To zresztą uwypuklają problemy globalne, takie jak obecna pandemia COVID dziewiętnaście i zmiany klimatyczne. Jakże odważną decyzją byłoby utworzenie z pieniędzy przeznaczonych na broń i inne wydatki wojskowe globalnego funduszu w celu definitywnego wyeliminowania głodu, przyczynienia się do rozwoju krajów najuboższych.
Wychowanie do kultury troskliwości. Promocja kultury troskliwości wymaga procesu wychowawczego, a w dążeniu do tego celu kompas zasad społecznych jest, jest niezawodnym narzędziem w różnych powiązaniach ze sobą kontekstach. Chciałbym podać kilka przykładów. Wychowanie do troskliwości rodzi się w rodzinie, będącej naturalną i podstawową komórką społeczeństwa, w której człowiek uczy się żyć w relacji i we wzajemnym szacunku. Należy jednak umożliwić rodzinie realizację tego życiowego, nieodzownego zadania. Zawsze we współpracy z rodziną innymi podmiotami powołanymi do wychowania są szkoła i uniwersytet, a w pewnych aspektach również podmioty komunikacji społecznej. Są one powołane do szerzenia systemu wartości opartego na uznaniu godności każdej osoby, każdej wspólnoty językowej, etnicznej i religijnej, każdego ludu i wynikających z niego praw podstawowych. Edukacja stanowi jeden z filarów społeczeństw bardziej sprawiedliwych i solidarnych.
Religie w ogóle, a przywódcy religijni w szczególności, mogą odgrywać niezastąpioną rolę w przekazywaniu wiernym i społeczeństwu wartości solidarności, poszanowania różnic, akceptacji i troskliwości o najbardziej wrażliwych braci i siostry. Przypominam w tym kontekście słowa papieża Pawła szóstego skierowane do parlamentu ugandyjskiego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Nie lękajcie się Kościoła. On was szanuje, kształci wam uczciwych i lojalnych obywateli, nie podsyca rywalizacji i podziałów, stara się promować zdrową wolność, sprawiedliwość społeczną i pokój. Jeśli w ogóle ma jakieś preferencje, to dla ubogich, dla wychowania najmłodszych, dla opieki nad cierpiącymi i opuszczonymi. W odniesieniu do tych, którzy są zaangażowani w służbę społecznościom, w organizacjach międzynarodowych, rządowych i pozarządowych realizujących misję wychowawczą, a także tych wszystkich, którzy na różne sposoby pracują w dziedzinie edukacji i badań naukowych, ponawiam swoją zachętę, abyśmy osiągnęli cel edukacji bardziej otwartej i integrującej, zdolnej do cierpliwego słuchania, konstruktywnego dialogu i wzajemnego zrozumienia. Chciałbym, aby ta zachęta sformułowana w ramach globalnego paktu wychowawczego znalazła szeroką i różnorodną akceptację.
Nie ma pokoju bez kultury troskliwości. Kultura troskliwości jako zaangażowanie wspólne, solidarne i uczestniczące na rzecz ochrony i promowania godności i dobra wszystkich, jako gotowość do zainteresowania się, do zwracania uwagi, do współczucia, do pojednania i uzdrowienia, do wzajemnego szacunku i wzajemnej akceptacji, jest uprzywilejowanym sposobem budowania pokoju. W wielu częściach świata pojawiają się drogi pokoju, które prowadzą do zbliżenia ran. Potrzebna zatem twórca pokoju gotowy, by zainicjować w śmiały i pomysłowy sposób proces uzdrawiania i nowego spotkania.
W tym czasie, gdy łódź ludzkości, wstrząsana burzą kryzysu, płynie mozolnie w poszukiwaniu spokojniejszego i bardziej pogodnego horyzontu, ster godności osoby ludzkiej i kompas podstawowych zasad społecznych może pozwolić nam płynąć bezpiecznym i wspólnym kursem.
Jako chrześcijanie spoglądamy na Dziewicę Maryję, Gwiazdę Morza i Matkę Nadziei. Wspólnie pracujemy nad tym, by podążać naprzód w kierunku nowego horyzontu miłości i pokoju, braterstwa i solidarności, wzajemnego wsparcia i akceptacji. Nie ulegajmy pokusie braku zainteresowania innymi, zwłaszcza najsłabszymi. Nie przyzwyczajajmy się do odwracania wzroku, ale codziennie, konkretnie angażujmy się w tworzenie jednej wspólnoty składającej się z braci, którzy się akceptują, troszcząc się o siebie nawzajem. Papież Franciszek w Watykanie ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku.